Witaj na Świętokrzyskiej dwanaście. Budynek Ministerstwa Finansów to jeden z najciekawszych, a jednocześnie najmniej znanych przykładów architektury monumentalnej pierwszej połowy lat pięćdziesiątych. Zapraszamy Państwa na spacer po tym niezwykłym gmachu, na co dzień zamkniętym dla zwiedzających. Gmach ma dwieście pięćdziesiąt metrów długości i stoi równolegle do ulicy Czackiego. Budowa gmachu została ukończona w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku, już po realizacji Pałacu Kultury, Sejmu czy M D M i innych sztandarowych realizacji tego okresu. Wkrótce potem, w marcu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku, skończył się sam socrealizm. Głównie z tego powodu gmach aż po dziś pozostaje nieodkrytym skarbem epoki. Gmach Ministerstwa Finansów to nie tylko zabytek, to okazały monument kryjący śmiałe połączenie stylów. Jest odzwierciedleniem odwagi architektów i jednocześnie wzorcem czasów, w których powstawał. Łączy to, co w latach pięćdziesiątych mogło wydawać się niemożliwe do pogodzenia. Okazałość, rozmach, funkcjonalność i piękno.